Cześć, witajcie w czwartej i ostatniej już odsłonie naszego serialowego Top 2015, w którym przedstawimy Wam wyniki głosowania na najlepszy serial 2015 roku. Wzięło w nim udział prawie 3000 osób, a było w czym wybierać. Od fenomenalnego finału Mad Men począwszy, poprzez zaskakujący drugi sezon The Leftovers, a na świetnej drugiej serii The Knick skończywszy. To był rok kobiet, powrotów i eksperymentów, bo ostra konkurencja ze strony Netflixa zmobilizowała stacje kablowe do podjęcia ryzyka. I tak na przykład udanym eksperymentem dla stacji Lifetime był serial UnReal o kulisach powstawania programów reality. Eksperymentem była też realizacja przez zachowawcze do tej pory USA Network przełomowego, jak się okazało, Mr. Robot. Wśród powrotów mamy z kolei premierę Better Call Saul, bohatera wskrzeszonego z martwych po finale Breaking Bad, a także Ash vs. Evil Dead, horror komediowy będący kontynuacją kultowej trylogii horrorów Sama Raimi pod tytułem Martwe Zło. Z produkcji nieamerykańskich wyróżniły się komediowe You, Me and the Apocalypse od stacji Sky One, futurystyczne Humans od Channel 4 czy niemieckojęzyczne Deutschland 83. W 2015 roku w serialach było też sporo kontrowersji. Na tyle dużo, że niektóre seriale z listy najlepszych seriali roku znalazły się również na liście największych rozczarowań. Ale do rzeczy. Miejsce 10 i 329 głosów. Vikings. History Channel. Po trzech seriach i 29 odcinkach wiemy jedno. Każdy kolejny sezon Wikingów jest lepszy od poprzedniego. Wielkie bitwy, fabularne twisty i oparta na historycznych wydarzeniach mitologia sprawiają, że mimo znacznie mniejszej widowni Wikingowie wyrastają na głównego konkurenta Gry o Tron w walce o dusze fanów średniowiecznych sag. Miejsce dziewiąte i 343 głosy. The Walking Dead, AMC. Smutni ludzie chodzą po lesie? Nic z tych rzeczy. The Walking Dead w szóstym sezonie powróciło z nową energią, dając swoim fanom kilka zapierających dech odcinków. Możemy narzekać na półfinał serii, ale powiedzmy sobie szczerze, ten serial dawno nie miał takiej świeżości i dobrze przemyślanej fabuły jak ostatnio. Miejsce ósme i 346 głosów. House of Cards, Netflix. Żadnych wielkich zaskoczeń. Zamiast tego drobiazgowo skonstruowany sezon pokazujący nowy układ sił i obnażający słabości znanych nam bohaterów. House of Cards nie musi już uciekać się do prostych chwytów, by przyciągnąć widzów. Wymaga nieco więcej skupienia, ale oferuje też bardziej wielowymiarową historię, która wykracza daleko poza zwykłą walkę o władzę. Miejsce siódme i 348 głosów. Better Call Saul, AMC.
Te same plany zdjęciowe, ta sama ekipa, ten sam twórca. Better Call Saul to młodszy brat Breaking Bad, który opowiada historię rozgrywającą się 8 lat przed tym, jak Walter White dowiedział się, że ma raka. Jest tu mniej sensacji, mniej akcji i napięcia, ale historia Jimmy'ego McGilla to majstersztyk serialowego dramatu i prawdopodobnie dopiero przygrywka do historii, którą dostaniemy w kolejnych sezonach. Miejsce szóste i 365 głosów. Jessica Jones, Netflix. Pamiętacie opowieść osła ze Shreka o cebuli? Cebula ma warstwy. Jessica Jones od Netflixa też ma warstwy, a na samym wierzchu jest ekranizacja komiksu. Pod spodem jest cały wachlarz emocji i tematów, również tych trudnych i kontrowersyjnych. To także świetna rozrywka, psychologiczny thriller oraz ambitny dramat obyczajowy w jednym. Warstwy. Jedna ciekawsza od drugiej. Miejsce piąte i 475 głosów. Daredevil, Netflix. Mówiłam to już w odcinku o najlepszych premierach, powiem to raz jeszcze. Daredevil to rewolucja w sposobie ekranizowania komiksów o superbohaterach na potrzeby telewizji. Niezwykle udana próba ominięcia skrótów i uproszczeń i zbudowania na nich realistycznej ludzkiej postaci. Po nieudanej ekranizacji Daredevila z Benem Affleckiem z 2003 roku Netflixowi udało się tchnąć nowe życie w tego bohatera, co zaowocowało m.in. 3 nominacjami do Złotych Globów i statusem drugiego najbardziej piratowanego serialu świata po Grze o Tron. Miejsce czwarte i 566 głosów. Game of Thrones, HBO. Są tacy, którzy twierdzą, że piąty sezon był gorszy niż poprzednie. Ale to nie przeszkadza Grze o Tron trzymać się mocno w czołówce najlepszych seriali. Był to pierwszy sezon, do którego żadnego ze scenariuszy nie napisał George R.R. Martin, a także ten, w którym pokazano chyba najbardziej kontrowersyjną jak dotąd scenę, a właściwie taką, która wywołała największe dyskusje w mediach. Było też kilka szokujących śmierci i co najmniej dwie spektakularne bitwy, a finał pozostawił widzów kompletnie zdezorientowanych. Miejsce trzecie i 598 głosów. Fargo 2, FX. Niesamowite. Chyba tylko tak można opisać drugi sezon Fargo, który nie tylko okazał się tak samo dobry jak pierwszy, ale nawet lepszy. Ogromna zasługa w tym aktorów Kirsten Dunst, Jesse'ego Plemonsa, Patricka Wilsona, Bokeema Woodbine'a czy Nicka Offermana, ale lista zasłużonych jest znacznie dłuższa. Wielkie ukłony należą się też Noah Hawley, showrunnerowi, a także wspierającym go scenarzystom, którzy mistrzowsko zrównoważyli makabrę absurdem i humorem. Ten jeden z najlepszych seriali 2014 roku ma już 3 kolejne nominacje do Złotych Globów.
Miejsce drugie i 756 głosów. Narcos, Netflix. Zaczyna się od świetnej czołówki, a potem jest tylko lepiej. Narcos jeszcze przed letnią premierą podczas Comic-Con wzbudzało sensację i nie zawiodło oczekiwań. Okazało się nie tylko sprawnie zrealizowanym, spójnym i efektownym widowiskiem, ale również mrocznym świadectwem wydarzeń, które na dziesięciolecia zmieniły oblicze Ameryki Południowej. Nakręcony głównie po hiszpańsku serial opowiada historię Pablo Escobara, narkotykowego superbossa, rysując go nie tylko jako wykolejeńca i psychopatę, ale przede wszystkim jako człowieka. Za rolę Escobara Wagner Moura nominowany został do Złotych Globów, a sam serial walczy o statuetkę w kategorii najlepszego serialu dramatycznego. No i w końcu miejsce pierwsze i 1016 głosów. Mr. Robot, USA Network. O tej produkcji powiedziano już chyba tak wiele, że trudno dodać coś odkrywczego. Mr. Robot swoją premierą po prostu pozamiatał. Pojawił się znikąd, jego pierwszy odcinek został udostępniony w sieci oficjalnie, bez geolokalizacji i ograniczeń, na miesiąc przed telewizyjną premierą. Ale spójrzmy prawdzie w oczy, gdyby to był odcinek słaby, internauci szybko by o nim zapomnieli. Tymczasem pilot Mr. Robot był jak film kinowy, fascynujący, nietypowy, z dziwnym, a społecznym głównym bohaterem, z którym wielu młodym widzom łatwo się było utożsamić. Był jak Fight Club w wersji hakerskiej. Opowiadał o erze social media językiem buntu i alienacji i wiedział, jak trafić do odbiorcy. Najwyraźniej zadziałało, bo Mr. Robot wygrał w 3 z 4 kategorii naszego głosowania, stając się tym samym najlepszym serialem 2015 roku. I to już cała nasza lista zamykająca przy okazji serialowy top 2015, a wszystkim, którzy wzięli udział w naszym głosowaniu, bardzo serdecznie dziękujemy. Wszystkie poprzednie odcinki znajdziecie w linkach pod tym wideo, a także na naszym kanale. A jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, możecie dać nam lajka, zasubskrybować nasz kanał. Znajdziecie nas też na Facebooku i Instagramie.